Ale wciąż coming out aktywnego sportowca jest zawsze wielkim, wielkim wydarzeniem.
Bo tak, bo w szczególności też właśnie mówię o sportowcu, ale ja bardzo, bardzo szanuję takich ludzi, którzy decydują się na takie właśnie czy coming out, czy ogólnie różne decyzje, które mogą mieć wpływ na jego życie, bo ja zawsze patrzę jako na jednostkę.
No, no jasne.
Dla mnie to jest człowiek, który ma swoje życie, chce być szczęśliwy i jest to coś niesamowitego, że się na to zdecydował i bardzo, bardzo chwalę sobie takie właśnie taką postawę i szanuję mega i dla mnie to jest niesamowite buractwo, jeżeli ktokolwiek w mediach pisze jakieś negatywne komentarze, czy wylewa żółć.
Jasne. Dla mnie też. Taką postawę.
Jesteście po prostu prostakami i największą <laughs> ścierą do ścierania podłogi. No Boże najdroższy, trzeba być naprawdę. To jest jego życie, on chce być szczęśliwy, życie się ma jedno i brawo dla ciebie, szacunek naprawdę niesamowite, nie?
Dla mnie też. Tak. Dla mnie też wielka sprawa.
Super statement, dobre.
Wielka sprawa, super. Fajnie by było, gdyby tak to skakał też gdzieś tam na wyższym poziomie, żeby mógł się pokazać.
No.
To
Żeby wrócił do tej formy, którą prezentował chyba w tym momencie, kiedy był szczęśliwy, nie?
ja nie wiem, Wardziw, to ty powiedz, no w sensie.
Bo myślę, że tak, no bo to jest, mówimy o zawodniku, który naprawdę był przez moment, rzeczywiście to nie był cały sezon, ale który był w stanie rywalizować z tymi najlepszymi skoczkami na świecie.
Był na topie, tak? No właśnie, bo to jest taka historia, że on stracił partnera, tak?
Tak.
Więc to jest bardzo, bardzo smutna historia tak naprawdę.
Tak, no.